Olsztynie, które w dniu dzisiejszym obchodzą jubileusz pięciolecia. Obecnie z naszych zajęć korzysta trzydzieści pięć uczestników. Placówkę bardzo często traktują jako drugi dom. To w nim zawierają przyjaźnie, zdobywają umiejętności, które pozwalają prowadzić ich ku aktywnemu uczestnictwu w życiu społecznym. Warsztaty to również praca od poniedziałku do piątku oraz obowiązki. Pragnę jeszcze powitać gości, którzy do nas dotarli, wójta gminy Siedlec, pana Jacka Kolesińskiego oraz panią Elżbietę Matysiak, właściciela firmy E M A T, która od kilku lat współpracuje z nami, wspiera nasze działania dążące do aktywności zawodowo-społecznej naszych podopiecznych oraz bardzo chętnie przyjmuje naszych uczestników na praktyki zawodowe. Naszą działalność, nasze cele, zadania, formy pracy chciałabym przedstawić Państwu w formie prezentacji multimedialnej oraz w formie, formie krótkiego filmu, który pokaże codzienną pracę na naszych spe-, naszych specjalistycznych pracowniach. Zapraszam do obejrzenia prezentacji. Jak doszło do powstania warsztatów terapii zajęciowej w Olsztynie? Pozwolę, proszę Państwa, cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, konkretnie do maja, kiedy to powstało Stowarzyszenie Razem Łatwiej. Powstało ono z inicjatywy osób, które tutaj nawet są obecne naszej, na tej sali i pragnę sobie ich wymienić. Ówczesnego dyrektora Zespołu Szkół Specjalnych w Olsztynie, pana Henryka Kaźmierczaka, rodziców naszych uczestników, pierwszą panią prezes, panią Irenę Kuraszyńską, panią Hannę Prosicką, które to osoby to stowarzyszenie założyły. Jednym z priorytetowych działań po-, y, nowo powstałego stowarzyszenia było objęcie opieką osoby niepełnosprawne z upośledzeniem umysłowym w stopniu umiarkowanym i znacznym, które kończyły obowiązek szkolny. I tak niejako jakby były skazane na pozostanie w domu, ponieważ na terenie naszego powiatu nie było miejsca, gdzie mogliby kontynuować przygotowanie do samodzielności, do samodzielnego życia, do spotkania.
I nowy zarząd, który powstał już prawie po trzech miesiącach, zdobył środki finansowe i rozpoczął prowadzenie świetlicy terapii zajęciowej. Dokładnie od pierwszego października i kończąc w dwa tysiące jedenastym roku, pierwszego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Jednocześnie zarząd Stowarzyszenia Razem Łatwiej czynił starania przez kilkanaście lat, prowadząc rozmowy z władzami naszego starostwa, by na terenie naszego powiatu powstały warsztaty terapii zajęciowej. I jak, i jak już wiadomo, warsztaty zostały wybudowane, prowadzenie warsztatów powierzono Stowarzyszeniu Razem Łatwiej. W dniu trzydziestego września dwa tysiące jedenastego roku na moje ręce przekazano klucze do nowo wybudowanych warsztatów. Zaczęły się intensywne przygotowania pomieszczeń, zakup wyposażenia, które to zostały użyczone stowarzyszeniu nieodpłatnie przez Starostwo Powiatowe na okres dziesięciu lat. I tak pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku uroczyście otwarto warsztaty terapii zajęciowej w Wolsztynie, gdzie rozpoczęła się realizacja zadań dotyczących rehabilitacji zawodowej i społecznej naszych uczestników.
Dowiedziałam się, jakie elementy garderoby można szyć na poszczególnej maszynie.
Nasza pracownia była warsztatu to duży zakład pracy.
Pamiętacie, jak byli u nas goście i
Aha, bo naokoło. Proszę.
Byliśmy był kucharz z Maroka oraz pani Wojtek.
Odkryliśmy nowe kuchnię, a pani Justyna pokazała drogę w
Dzięki umiejętnościom zdobytym w warsztatach podjęliśmy pierwsze praktyki. Ja w kuchni.
My w kuchni.
Ja w biurze.
Ja w falafel, polerowałem torem zęby kiedyś.
Mamy nadzieję, że tych praktyk będzie więcej.
A może będzie dla nas prasa?
Nie wiem, jak się
Możesz iść, wszyscy licznie jednym ciągiem. Możesz mieć wszystko tego, czego tylko chcesz. Każdy dzień nim pozytywne coś. Słuchaj, słuchaj, to zabawny tak. Oddychasz przez różową słomkę, to cudowny dar. Rozmawiać bez niemiłych wspomnień, a każdy dzień mówi nam coraz więcej. Słuchaj, zaufaj sobie jeszcze raz.
Pokażemy, na co nas stać, ale nie jeden raz.
Tak,
Słuchaj, słuchaj, ajaj.
słuchaj, słuchaj.
Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic. Pokażemy, na co nas stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, ajaj. Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic. Nie zmienią nic, nie zmienią nic.
Sprawny dotychczasową współpracę w atmosferze zrozumienia i wsparcia. Dziękuję sponsorom i wszystkim osobom, które wspierają naszą placówkę i przyczyniają się do jej sprawniejszego funkcjonowania.
Kieruję również słowa podziękowania dla wszystkich pracowników warsztatu za ich zaangażowanie i pracę na rzecz naszych podopiecznych. Dziękuję koleżankom z zaprzyjaźnionych warsztatów, mającym większe doświadczenie w kierowaniu placówką, za ich otwartość, życzliwość, pomoc i wsparcie. Dziękuję bardzo. Zanim poproszę, aby wprowadzono tort upieczony przez panią Drzewiecką z okazji pięciolecia warsztatów, chciałam się spytać, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos.
I podczas tej prezentacji i filmu mogliśmy się wszyscy przekonać, ile udało Wam się zdziałać od samego początku, czyli od powołania tych warsztatów przez kolejne lata aktywności. Spoglądając tutaj na, na salę, która jest wypełniona po brzegi przyjaciółmi. Przecież tutaj nie ma osób przypadkowych. Ci, którzy przyjęli Wasze zaproszenie, którzy zostali poproszeni, aby razem z Wami świętować, to ludzie wielkiego serca, którzy chcą razem z Wami ten wspólny, szczytny cel realizować. Ja jestem przekonany, że podczas następnych takich spotkań ta sala będzie po prostu za mała, aby pomieścić wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chcą z Wami współpracować i dziękować za to, co robicie. Ja w moim imieniu, w imieniu radnych Rady Miejskiej, jak również pracowników y, Ośrodka Opieki Społecznej, razem z panią dyrektor chcieliśmy przede wszystkim pogratulować tego, co już Państwo zrobiliście, życząc wielu sił na następne lata, zapewniając oczywiście o naszym samorządowym wsparciu.
Szanowni Państwo, jeszcze gwoli takiego terapii zajęciowej. Szanowni Państwo, a przede wszystkim uczestnicy z, z opiekunami, rodzicami, opiekunami. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszy jubileusz pięciolecia funkcjonowania warsztatów. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę być z tymi osobami, które decydowały w latach poprzednich, a szczególnie Stowarzyszenie Razem Łatwiej i bardzo nas mobilizowały do tego, żeby te warsztaty powstały, bo wtedy to była biała plama na mapie województwa wielkopolskiego, ale okazuje się, że tą białą plamę, czyli brak warsztatów, udało się, że tak powiem, zlikwidować.
Drodzy Państwo, myślę, że ta ilość osób obecnych na dzisiejszym spotkaniu, samych uczestników, ich opiekunów, gości, sponsorów, świadczy o tym, jak ważną jednostką są warsztaty terapii zajęciowej, które służą przede wszystkim pomocą tym, którzy przez los w jakiś sposób zostali poszkodowani i są sprawni, ale inaczej. Myślę, że to, co robi stowarzyszenie, kierując tymi warsztatami, przy współpracy z wieloma instytucjami, ja do tego jeszcze nawiążę, je, robi bardzo wielką rzecz dla tych osób. A co potrafią ro-, zrobić uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej, to miałem okazję kilkakrotnie widzieć, będąc w tych pracowniach, a jednocześnie wszyscy mieliśmy okazję widzieć to tutaj dzisiaj. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, co uczestnicy ze swoimi opiekunami na tą, na tą dzisiejszą uroczystość przygotowali. Gratulując, życzę jednocześnie, aby warsztaty rozwijały się w dalszym ciągu, żeby miały wokół siebie tyle ludzi wielkiego serca, którzy chcą tym warsztatom pomagać. A jednym z przykładów może być Wolsztyński Rotary Klub Wolsztyn, który kiedyś przy, po oddaniu już warsztatu wystąpił z inicjatywą wyposażenia każdej z pracowni w jakiś bardzo specjalistyczny sprzęt. Jeśli dobrze pamiętam, to była to kwota około, tutaj kolega Krzysztof albo koleżanka Ewa może mnie prostować, około dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. sześćdziesięciu, tak? sześćdziesięciu tysięcy złotych. I każda z tych pracowni dysponuje teraz specjalnym, dodatkowym wyposażeniem, które umożliwia robienie takich rzeczy jak to, o czym mówił pan starosta, czyli specjalistyczne zaproszenia. Ja powiem osobiście, że od czasu powstania warsztatów i wyposażenia tej pracowni poligraficznej już gdzie indziej żadnych życzeń okolicznościowych nie kupuję, tylko załatwiam sprawę w warsztatach. Oczywiście przekazując za, na, y, za te przygotowane gadżety specjalne datki, bo tak to można powiedzieć, na bieżącą i statutową działalność stowarzyszenia. Rozgadałem się, ale już kończę. Pani kierownik, pani prezes, pozwoliłem sobie przygotować życzenia i podziękowania. Nie będę całego tego tekstu czytał, skierowane do zarządu stowarzyszenia, które kieruje tymi warsztatami od pięciu lat i życzę, żeby następne jubileusze były tak piękne, fantastyczne i cudowne jak ten dzisiejszy. Wszystkiego dobrego.
Moi drodzy, ja jako sąsiad, no widzimy, co się dzieje. Kardynał Wyszyński kiedyś powiedział, kiedy nie zapomina się o tych, którym jest najtrudniej, to znaczy, że się dobrze dzieje. I dlatego jestem bardzo wdzięczny Opatrzności Bożej, że również na ziemi wolsztyńskiej dzieje się wiele dobrego, dzieje się wiele troski o tych, którym jest najtrudniej.
A za to cenię was najbardziej, za waszą normalność, za ciepło, za to, że nie dbacie o to, żeby nie wiadomo jak siebie eksponować, ale żeby eksponować dzieci, że jesteście dla nich, bo to jest pewna decyzja wynikająca z miłości, życzliwości i serca, kiedy człowiek chce towarzyszyć na takim poziomie, na jakim jest to możliwe w stosunku do tych dzieci i młodzieży i wszystkich obecnych. Gratuluję wam i życzę dużo błogosławieństwa. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o jubileusz. Jubileusz w Biblii to jest dopiero pięćdziesiąt. Dlatego nazywajmy to piękną rocznicą, ale jednocześnie przekuwam to na życzenia. Doczekajcie przynajmniej na początek pierwszej pięćdziesiątki, a dalej niech Pan Bóg wam pobłogosławi dalej. Modlę się o to, obiecuję też modlitwę. I to, co powiedziałem, mówię to szczerze. Wasze ciepło, wasz klimat, towarzyszenie. Mówię też to do innych ośrodków, bo wiem, że trzeba się zbliżyć do tego poziomu. Czasami człowiek musi przełknąć to czy owo, inni są eksponowani, a wy musicie pięknie towarzyszyć. Za wasze serce życzę wam, żeby Pan Bóg wam odpłacił wszystkim i zdrowiem, dobrymi pomysłami i błogosławieństwem na co dzień. Wszystkim z całego serca szczęść Boże. Niech to sąsiedztwo nam służy. Szczęść Boże.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos?
Niepełnosprawnych, począwszy od wczesnego wspomagania rozwoju, bo patrząc dzisiaj tutaj na, na tych uczestników, to są także osoby, które kiedyś uczęszczały wiele, wiele lat temu, niestety wiele, wiele lat temu, i w, w, także w wczesnym wspomaganiu rozwoju. Lata mijają i dzisiaj to już osoby dorosłe, które pięknie mogą pracować w tak dobrze i tak sprawnie działających pracowniach warsztatów terapii zajęciowej. Życzę, żeby ta atmosfera warsztatowa jak najdłużej, tak miła atmosfera warsztatowa jak najdłużej w warsztatach terapii zajęciowej w Wolsztynie była wzbogacana przez Was, a uczestników na pewno, mówię tutaj w tej chwili to do starostwa powiatowego, także uczestników na pewno nie zabraknie i myślę, że trzeba już powoli myśleć także, żeby warsztaty rozbudować, powiększyć, bo ta kolejka powoli się zaczyna już też robić. Także wszystkiego, wszystkiego dobrego w imieniu zarządu Polskiego Towarzystwa Warsztatowego.
Rodziców, wszystkim instytucjom, które wspomagają warsztaty terapii zajęciowej. Bardzo serdecznie dziękuję pani prezes, pani kierownik warsztatów terapii zajęciowej za jej pomysły, za prowadzenie tych warsztatów. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim pracownikom, instruktorom, pracownikom obsługi, pracownikom administracji, kierowcom za ich wielkie serce, Za ich przede wszystkim cierpliwość. My jako rodzice uczymy się cierpliwości dla naszych dzieci od ich urodzenia, a oni muszą mieć takie przyspieszone tempo uczenia się tej cierpliwości. Jest to naprawdę bardzo ważne, więc za to wszystko bardzo serdecznie dziękujemy, za organizowanie wycieczek, za organizowanie spotkań z rodzicami, z opiekunami. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu rodziców, w imieniu właśnie uczestników i życzę tej wiel- tego wielkiego serca i życzę tej wielkiej, wielkiej cierpliwości, ponieważ każdy z uczestników jest inny i każdy potrzebuje innego podejścia indywidualnego.
No, mój przedmówca mówi o uśmiechu dzieci, a ja chciałam Państwu powiedzieć i zwrócić uwagę na uśmiech rodziców. Rodzice są szczęśliwi, że rzeczywiście nasze dzieci mają możliwość bycia gdzieś jeszcze poza domem, bo ich możliwości są ograniczone. A teraz chciałam Państwu przesyła, przeczytać taki wiersz, który napisał Marcin Waszkiewicz, uczestnik warsztatu terapii zajęciowej w Hajnówce. Niech to będzie przesłanie. Niepełnosprawni. Życie osoby niepełnosprawnej jest w pełni kondycji prawnej. Każdy nasz dzień niesie nowe wyzwania. Lepszy świat jest więc w zasięgu wybranych kolorów tęczy. W labiryncie myśli nie jesteśmy zerem, bo głowa naszym żaglem, a serce sterem. Figle nam płata, czasem mile nasza psychika. Każdy z nas chce przeżyć piękne chwile. I choćby to trwało sekundy ułamek, na nas czeka szczęście, jak na pannę wybranek. Zatańczmy więc w rytm walca lub oberka. W niebie niech czeka nas, nie czeka nas poniewierka. Jesteśmy dzieci, dziećmi lepszego Boga. Niedola nasza nie jest za sroga. Niech ludzie traktują nas jak nadziei wiarę i nie myślą, że jesteśmy na świecie za karę. Karą jest złamać Boże przykazanie o miłości bliźniego. Idziemy tu staranie, idzie tu o staranie. Dzień nasz skrzy się nadziei promieniem. Czasem bardzo dobrze być niepoprawnym bzikiem. Życzę wszystkim szczęścia, pogody ducha. Niech serce każdego otuli wiara, od wiary otucha. I tak napisał Marcin Waszkiewicz, uczestnik warsztatu terapii zajęciowej.
Przeanalizowałam ten tekst, dużo, dużo tutaj prawdy, czasem bardzo gorzkiej. Ale my dzisiaj się cieszmy i radujmy, że mamy takich przyjaciół tutaj, a jest ich naprawdę wielu. Dziękuję bardzo pani Agacie, wszystkim y, opiekunom, wszystkim terapeutom za ich rzeczywiście cierpliwość, bo nasze dzieciaki są różne, bardzo różne, my wiemy to najlepiej, a wy Państwo też na co dzień. Z tym, że my to, tak jak już powiedziała tutaj pani Ania, my z tym mamy do czynienia wiele, wiele lat wstecz od maleńkości, wy macie teraz dopiero krótko, ale uczycie się i myślę, że będzie coraz lepiej. Dziękuję bardzo. A i tutaj troszeczkę słodkiego, miłego życia, słodkości, tak?
Ja jeszcze może tutaj dodam, że chyba takim najlepszym dowodem na to, że warsztaty terapii zajęciowej są prowadzone, no jakbym to powiedziała króciutko, super jest to, że nasze dzieci, chyba tu jestem wyrazicielem wszystkich rodziców, bardzo chętnie chcą przyjeżdżać na te zajęcia, nieważne, że muszą rano wcześnie wstawać, nieważne, że nieraz pogoda nie dopisuje. No akurat tutaj mogę powiedzieć też w imieniu mojego syna, który nawet jak jest troszeczkę przeziębiony czy chory, to nie chce zostać w domu, czyli jest to taki dowód na to, że warsztaty są prowadzone super i to wielki ukłon tutaj w stronę terapeutów, wszystkich pracowników i pani kierownik. Dziękujemy bardzo.
Droga koleżanko, ja jako seniorka rodu kierowników warsztatów terapii zajęciowej, bo tu wszyscy żeśmy się zebrali, składam owocnej pracy i wspaniałej współpracy z nami. Wszystkiego najlepszego.